Siemano, siemano, oczywiście witam serdecznie wszystkich widzów kanału RealProgress, z tej strony Patryk Barnaś. W dzisiejszym materiale tematyka redukcji tkanki tłuszczowej. Chciałbym nagrać dla Was i omówić takie, można powiedzieć, pokrótce małe podsumowanie wszystkich moich redukcji tkanki tłuszczowej, wszystkich tych etapów, które wykonałem, do jakich wniosków doszedłem i na jakich aspektach i elementach warto się skupić i wziąć je pod uwagę, jeśli wykonujemy tą redukcję tkanki tłuszczowej. Oczywiście na wielu kwestiach, w pewnych kwestiach musicie sami dojść do pewnych wniosków, aby po prostu ta redukcja była w Waszym przypadku odpowiednia, nawet jeśli macie trenera prowadzącego Was, który pomaga Wam. Często jest tak, że no i tak potrzebuje sporo czasu, aby wyciągnąć wnioski i przeprowadzić tą redukcję odpowiednio. Do tego to, że zredukujemy tkankę tłuszczową, nie jest powiedziane, że nie możemy tego zrobić w inny sposób, na przykład lepiej. Daję tutaj prosty przykład, na przykład, na którym dzisiaj będę chciał się skupić, na moim przykładzie, aby gubić jak najmniej masy mięśniowej w okresie redukcji tkanki tłuszczowej, albo nawet budować masę mięśniową w okresie redukcji tkanki tłuszczowej, bo takie przypadki też się zdarzają. Więc chciałbym po prostu to pokrótce z Wami omówić, wszystkie te elementy wyjaśnić, wytłumaczyć, pokazać Wam moje błędy, iż mimo tego, iż myślę, że sporo redukcji już przeprowadziłem, jedne z lepszym efektem, drugie z gorszym, to cały czas dochodzę do pewnych wniosków i na bazie własnego organizmu oczywiście i uważam, że ciągle mogę coś zrobić lepiej, także jeśli coś Wam nie wychodzi, to nie znaczy, że nie wyjdzie kolejnym razem, <laughs> więc warto uzbroić się w cierpliwość i naprawdę, jeśli chodzi o kształtowanie sylwetki, to jest to maraton, na którym trzeba poświęcić mnóstwo czasu, mnóstwo wyrzeczeń, mnóstwo nauki, przede wszystkim własnego organizmu. Ja zdaję sobie z tego sprawę i często to podkreślam, że im więcej wiem, tym bardziej sobie zdaję sprawę, ile jeszcze nie wiem, więc warto szperać, warto czerpać wiedzę z różnych źródeł i tutaj także uważam, że mimo tego, że nawet ktoś ma jakieś inne podejście i w całym artykule czy materiale może powiedzieć coś, co z waszym podejściem się nie zgadza, to może znajść się jakiś smaczek, który i tak mimo wszystko warto będzie przeanalizować.
Do czego Was oczywiście zachęcam, więc pamiętajcie o tym, że przede wszystkim, aby dojść do perfekcji, no to trzeba po prostu się uczyć. I abyście nie pomyśleli tutaj, <laughs> że jestem hipokrytą i gdzieś tam oglądaliście moje materiały 3, 4, 5 lat temu, gdzie miałem na przykład inne zdanie na pewne tematy. No niestety, do pewnych wniosków się dochodzi latami i tak naprawdę można powiedzieć, że w kółko mówimy o tym samym, ale no oczywiście nie można wymyślić koła na nowo, ale cały czas gdzieś tam mimo tego wpletuję pewne aspekty do tego samego koła, które mimo wszystko i tak pomagają mi lepiej przepracować dany etap. Więc dobra, przechodząc do tematu, <clears throat> pierwszym najważniejszym aspektem, o który chciałbym omówić, jest gubienie masy mięśniowej w okresie redukcji tkanki tłuszczowej. I oczywiście, jeśli jesteście osobami średnio zaawansowanymi bądź zaawansowanymi, no jest to przeważnie nieuniknione i mimo wszystko i tak gdzieś tam zgubicie trochę tej masy mięśniowej. Ale można to zrobić w taki sposób, aby zgubić jej oczywiście jak najmniej. I już Wam tutaj tłumaczę na własnym przykładzie, kiedy według mnie na moim organizmie traciłem tej masy mięśniowej po prostu najwięcej. Jest teza, która twierdzi, że jeśli nie jesteśmy osobami mocno ulanymi, mamy nabudowaną tam jakąś sporą ilość masy mięśniowej, to dobrze spokojnie wejść w ten deficyt, oczywiście obserwować organizm, obserwować sylwetkę, wyciągać wnioski i stopniowo, bardzo stopniowo wchodzić w ten deficyt. Jeśli ja na przykład podejmuję współpracę pierwszy raz z daną osobą i jest ona właśnie na tym poziomie, to jasne, jest to fajne podejście i sprawdza się. Redukujemy tą tkankę tłuszczową bardzo stopniowo, wchodząc w deficyt i obserwujemy po prostu, jak ta tkanka tłuszczowa się spala, na jakiej kaloryce, na jakiej ilości węglowodanów, jakie produkty danej osobie służą. I oczywiście wyciągamy wnioski. Jednak ja tutaj popełniałem pewien błąd, iż według mnie wchodziłem w zbyt wysoki deficyt, czyli byłem blisko po prostu gdzieś tam surplusu kalorycznego. Mimo tego, że gdzieś tam te kalorie obcinałem, przede wszystkim z węglowodanów i tłuszczów, wchodząc w głąb, wydaje mi się, że ten deficyt i tak był za wysoki.
I po prostu ta redukcja się przeciągała. Ten pierwszy tłuszcz bardzo długo schodził, organizm zaczynał być po prostu przemęczony, oczywiście następowały adaptacje metaboliczne i tutaj nawet gdzieś tam te refeedy nie sprawdzały się mimo wszystko tak dobrze, jak w bardzo głębokim deficycie, o tym patencie za chwilę Wam powiem. I po prostu później, w późniejszym etapie redukcji tkanki tłuszczowej po prostu zaczęły pojawiać się problemy. Mimo tego, że ta waga dosyć stopniowo spadała, to zauważyłem, że ta tkanka tłuszczowa mimo wszystko nie chce się tak dobrze palić. I cały czas gdzieś tam właśnie próbowałem oscylować, aby się nie zagłodzić i ten deficyt nie był zbyt niski, aby po prostu ten metabolizm zbyt szybko nie zwalniał. Ale po jakimś czasie doszedłem do pewnych wniosków, zaczynając redukcję od bardzo głębokiego deficytu, że ten patent sprawdza się na mnie o wiele lepiej i mimo tego, że na przykład na samym początku takiej redukcji tkanki tłuszczowej na przykład gubię dość sporo, bo dajmy na to przez pierwsze 2 tygodnie po wejściu w taki mega głęboki deficyt, czyli na przykład tam z 600 czy 700 gramów węglowodanów schodzę na przykład na 200 w pierwszym tygodniu, w kolejnym tygodniu na przykład podnoszę na 240 i tak co tydzień, tak ogólnikowo oczywiście, bo także obserwuję organizm, jak on się zachowuje, ale staram się te kalorie podbijać, aby po prostu nie nastąpiły te adaptacje metaboliczne i aby po prostu organizm miał takiego, można powiedzieć, że boosta, aby zbyt szybko ten metabolizm nie zwalniał. Więc to sprawdzało się na mnie o wiele lepiej i mimo tego, że na początku gubiłem dość sporo, to gdy wychodziłem z tak bardzo głębokiego deficytu, zauważyłem, że ta tkanka tłuszczowa zaczyna się o wiele lepiej spalać. Przede wszystkim ta pierwsza tkanka tłuszczowa schodzi o wiele szybciej, praktycznie w przeciągu 2 pierwszych tygodni redukcji tkanki tłuszczowej, a później stopniowo podbijając te kalorie, głównie z węglowodanów, ta sylwetka zaczyna się nabijać, ta sylwetka zaczyna się wypełniać, metabolizm nie zwalnia tak szybko i po prostu nawet wydaje mi się, że na ostatnim prepie udało mi się trochę dobudować, pomijając fakt, że faktycznie byłem także po okresie mostka, co uważam także za bardzo dobre wyjście. Jak na razie tylko tak robię. Nie wiem, jak ta redukcja sprawdziłaby się po okresie budowania masy mięśniowej, ponieważ zawsze robiłem ją po okresie mostka i Moim zdaniem po prostu wtedy, kiedy jesteśmy bardzo dobrze także wypoczęci, nasz centralny układ nerwowy działa odpowiednio, to wtedy także ta redukcja bardzo fajnie się sprawdza, ale i też uważam, że po prostu jeśli organizm jest już dość mocno przemęczony tym okresem budowania masy mięśniowej, to warto wtedy po prostu zwolnić, zejść, oczyścić się, odpocząć i dopiero później zaczynać redukcję tkanki tłuszczowej, bo w mojej opinii po prostu gdy jesteśmy mocno przemęczeni, to ten organizm także się będzie bronił przed redukowaniem tej tkanki tłuszczowej. Ale to jest moja prywatna opinia, bo jeszcze tak naprawdę nie próbowałem tak robić, więc <laughs> może za jakiś czas nagram, jak to wtedy wyglądało. Ale wracając do tematu, no to uważam, że po prostu jeśli dojdziecie do pewnych wniosków, redukując tkankę tłuszczową, to o wiele lepiej jest zacząć od głębokiego deficytu, później, gdy ta forma się poprawia, nawet wprowadzić jakieś refeedy, które, tak jak wspomniałem, będą takim fajnym boostem. Co do refeedów jeszcze, jeśli byłem w wysokim deficycie kalorycznym, to zauważyłem, że te refeedy wcale tak fajnie się na przykład nie sprawdzają jak w niskim deficycie kalorycznym i nie było tej pełności po refeedzie, nie wracała taka moc, tylko po prostu dalej byłem taki, można powiedzieć, że sflaczały i no, nie szło to na pewno tak, jakbym chciał. Więc myślę, że tutaj kwestię odnośnie redukcji i gubienia masy mięśniowej wyjaśniłem Wam, oczywiście na własnym przykładzie. Myślę, że na pewno za jakiś czas będą jakieś aktualizacje, które także będę gdzieś tam Wam mógł przedstawić na bazie własnego doświadczenia, ale jak na razie skupiam się właśnie na tych aspektach. Co do kolejnych jakichś aspektów, to według mnie na początku redukcji tkanki tłuszczowej, ja wiem, że często osoby takie, można powiedzieć, że już przynajmniej średnio zaawansowane, mają problem na przykład z ważeniem się, ale rozwinę tutaj tą kwestię. Zauważają na przykład, że waga w pewnym momencie nie spada albo spada za bardzo, to już zaczynają ładować. Według mnie na samym początku redukcji tkanki tłuszczowej jak najlepiej w ogóle się nie przeglądać. Pierwsze 3-4 tygodnie nie ważymy się, ważymy się na początku. Oczywiście jeśli jesteśmy osobami, które mają tam nabudowaną jakąś już ilość masy mięśniowej, przeprowadziły kilka redukcji i wiedzą, o co chodzi, no bo jeśli chodzi o osoby otyłe. No bo tutaj na pewno na początku powinno wyglądać to oczywiście dość liniowo, może nie zawsze z tygodnia na tydzień, ale ta waga po prostu powinna spadać. A jeśli chodzi o osoby takie właśnie, które coś tam biorą, coś tam stosują, do tego no są tam przynajmniej średnio zaawansowane, to lepiej na samym początku tej redukcji tkanki tłuszczowej ani nie przeglądać się w lustrze, bo tak naprawdę no, nie mamy tego nabicia, ta sylwetka nie będzie dobrze wyglądała, co będzie postępowało w popełnianiu pochopnych decyzji po prostu. Ja też tak robiłem, ja też popełniałem te błędy, a zauważyłem, że już waga coś nie spada, nawet podskoczyła do góry. Sylwetka wygląda słabo, a to może już jakieś ładowanie, a to trzeba przeczekać, to trzeba przytrzymać kilka dobrych tygodni, robić po prostu swoje i później, jak już później zauważamy, że redukcja zaczyna zaskakiwać, to można wtedy zaobserwować, po prostu obserwować, jak ta sylwetka się zmienia, jak działają na nas refeedy, jak działa na nas już gdzieś tam podbijanie tych kalorii, bo na własnym przykładzie, gdy ta forma już jest naprawdę tak w miarę można powiedzieć, że przyzwoita, to czuję nawet 40 gramów węglowodanów podbitych w jedzeniu. Widzę, że to na przykład już zaczyna gdzieś tam robić tą robotę, a jeśli jest to sam początek, to czy dołożymy worek ryżu, czy odejmiemy worek ryżu, <laughs> tak naprawdę większej różnicy w tej sylwetce nie będzie, więc to też taki mały tip, aby po prostu poczekać, uzbroić się w cierpliwość i nie popełniać pochopnych decyzji, bo wcześniej czy później, gdy już to zaskoczy, no to wtedy będziemy mogli się cieszyć dobrym progresem. Więc dobra, dzięki za obejrzenie całego materiału. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Oczywiście zachęcam do lajkowania, zachęcam do komentowania. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, to proszę kliknij dzwoneczek, aby pomóc nam się rozwijać. Także dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Piąteczka.